Po 6 dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy 3 namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Pan Jezus zabrał apostołów na górę i pokazał im swoje boskie oblicze. Pokazał, że dla Boga nie ma nic niemożliwego, że jest wszechmocny i wszechmogący. Apostołowie przestraszyli się, nie zrozumieli tego, co się stało, ale zaufali Panu i trwali przy Nim. My też mamy codziennie wspinać się na górę, a z góry zobaczymy więcej, będziemy widzieli lepiej i na pewno uda nam się również dostrzec oblicze Pana Boga. Kiedy będziemy schodzić i będziemy przebywać wśród najbliższych, to wówczas możemy dzielić się dobrą nowiną. W naszym życiu jest wiele takich sytuacji, których nie rozumiemy. Zadajemy sobie pytanie, dlaczego mnie to spotkało, dlaczego ja?
Nie rozumiemy Bożego planu w danym momencie. Po ludzku jest naturalne, ale właśnie gdy będziemy trwać przy Bogu, gdy będziemy się wpatrywać w Niego, to na pewno uda nam się te wszystkie przeciwności pokonać, przeżyć, a także je zrozumieć. I na pewno z tych trudnych sytuacji będziemy też umieli czerpać radość i będziemy lepiej rozumieli to, dlaczego nam zostało to dane. Pan Jezus nam się pokazuje podczas każdej Eucharystii. Tam mamy możliwość, aby dostrzegać to Jego świetlane oblicze codziennie. Wielki Post to jest taki szczególny czas, kiedy różne rzeczy postanawiamy, chcemy coś zmienić i to dobrze, abyśmy właśnie w tym czasie szczególnie przemieniali siebie, przemieniali swoje serca, otwierali je na Słowo Boże. I tutaj chciałabym przytoczyć słowa świętego Ojca Pio. Jak pszczoły, które bez wahania wiele razy przemierzają czasem rozległe łąki, by dotrzeć do pachnących kwiatów, a potem zmęczone, ale zadowolone i obciążone pyłkami powracają do miodowego plastra, aby tam dokonać w milczącym, ale owocnym trudzie mądrej przemiany nektaru z kwiatów w nektar życia. Tak i ty, po dokonaniu zbioru duchowego, zachowuj w szczelnie zamkniętym sercu słowa Boga. Powracaj do ula, czyli bacznie je rozważaj, zwracając uwagę na jego poszczególne elementy. Wnikaj w ich głębokie znaczenie. Słowo Boże ukaże Ci się w swym wspaniałym blasku. Zdobędzie moc unicestwienia Twoich naturalnych skłonności ku materii. Będzie cnotą przemieniającą w czyste i wzniosłe uniesienia ducha oraz doprowadzi Cię do ciągłego i coraz ściślejszego zespolenia Twego serca z boskim sercem Twego Pana. Pan Jezus zaprasza każdego z nas i chce nam towarzyszyć w naszej codzienności, w naszych radościach, w naszych smutkach, we wszystkich naszych sprawach. A więc otwórzmy się na głos samego Boga. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie.